Dzień dobry, witam Was kochani, tym razem z Sopotu. Za mną przepiękny, historyczny, przedwojenny Sofitel Grand Hotel, którego punktem charakterystycznym, jednym z kilku, jest ich wybitna restauracja Grand Blue, która ma niesamowicie piękny widok na morze i plażę. Co tutaj zjemy, co tu serwują, jak wygląda wnętrze, tego dowiecie się z tego odcinka. Nadmienię tylko, że ta restauracja jest jedną z najbardziej luksusowych w Sopocie. A jak słyszymy słowo luksus, to nasze oczekiwania i poprzeczka stawiane są bardzo wysoko. I tak też jest dzisiaj. Spodziewam się niesamowitej uczty, niezwykłych doznań, zarówno estetycznych, jak i kulinarnych. Czy tak będzie? Zobaczymy. A recenzja tej restauracji powstaje przy okazji współpracy z Pomorski Prestige. Zapraszam Was serdecznie. Jest ze mną szef kuchni Tomasz. Witam serdecznie.
Dzień dobry, Tomasz Iwańca, bardzo mi miło.
Udało mi się szefa Tomasza z kuchni na chwilę tutaj zaprosić do nas, bo mam dwa takie fundamentalne pytania, które bardzo mnie ciekawią. Po pierwsze, ta nazwa, skąd ona się wzięła, nazwa restauracji Grand Blue?
Grand Blue nawiązuje do, do głównej idei, jaką tutaj sobie umyśliliśmy, żeby prowadzić tę restaurację, a mianowicie jedzenie, niebieskie jedzenie, czyli blue food, czyli wszystko, co pochodzi z wody, co jest hodowane bądź też odławiane z wód, czyli ryby, owoce morza wszelkiego rodzaju oraz glony i roślinność morska.
Ja bym też dodała, że to blue fantastycznie nawiązuje do tego, co mamy za oknem, czyli błękitu nieba i naszego morza, bo ten widok też przyznam, że jest unikatowy w Trójmieście.
Dokładnie. Tak, tak. Tak, to oczywiście drugie nawiązanie, które, które też, też pasuje, wpasowuje się w tą, w tą nazwę. Mianowicie jesteśmy nad wodą w zatoce, która, która też jest błękitna tak naprawdę.
Przygotowałam jeszcze jedno pytanie, na które szef odpowiedział tak naprawdę, rozmawiając ze mną w kontekście pierwszego pytania, czyli e, czego możemy się spodziewać po waszej kuchni i na czym przede wszystkim zbudowaliście menu, ale już podejrzewam i domyślam się, że są to po prostu ryby i owoce morza, prawda?
Dokładnie tak. Stanowią, stanowią one większość, większą część naszego menu, natomiast w niektórych daniach pełnią one rolę dodatków, natomiast w niektórych daniach są one głównym składnikiem.
Rozumiem.
To też może być takie właśnie zdziwienie, jeżeli przychodzi, przychodzi gość do nas i nie każde danie zapowiada się tak, że będzie, że będzie składnik morski, natomiast jest on często przemycony, jest gdzieś w jakimś częściowo prze, przetworzony, ale, ale zawsze jest w każdym daniu.
Bardzo dziękuję za tą krótką rozmowę. Myślę, że przejdziemy teraz od słów do czynów, czyli będziemy wybierać dania z menu. Ta rozmowa bardzo podkręciła mój apetyt. Jeżeli chodzi o selekcję przystawek, to coś, co mnie najbardziej tutaj intryguje, to są dymione przegrzebki. Nie miałam jeszcze okazji takowych spróbować, więc z chęcią to dzisiaj zmienię. Mamy polski kawior, no w tak eleganckiej, luksusowej restauracji. Gdyby nie było kawioru, może ktoś byłby zawiedziony, ale jest, jest to polski kawior Antonius. Bardzo znany i bardzo smaczny. Ostrygi i homar. Zupy. Historyczny przepis, zupa a la żółwiowa. Historia tej zupy sięga początków dwudziestego wieku i to mi się też bardzo podoba, że tutaj jest tak dużo nawiązań do historii. No i też restauracja pracuje na produktach regionalnych, na produktach sezonowych, co też bardzo sobie chwalę i myślę, że dla każdego z nas jest to ważny aspekt. W daniach głównych sporo ryb, ta, która mnie niezwykle zaciekawiła też przez dodatki, to stek z miecznika i tu między innymi spirulina. Jestem ciekawa, jak to w ogóle będzie wyglądać, czy ona coś zabarwi na tym talerzu. Myślę, że ją zamówię. Koryfena też jest ciekawym wyborem, bo to jest ryba w ogóle niepopularna w Polsce, z Zatoki Meksykańskiej. Jeżeli natomiast chodzi o desery, to ten, który najbardziej mnie zaciekawił, to Grand Arcas i szef kuchni nam bardzo fajnie opowiedział, dlaczego akurat ta nazwa, do czego ona nawiązuje. Mianowicie Arkas to był ulubiony deser króla Jana trzeciego Sobieskiego. Niestety nie zachował się jeden konkretny przepis, nie było e, żadnej receptury, ale były wzmianki na kartach historii o samym deserze i na ich podstawie załoga tutaj pracująca z szefem kuchni na czele go odtworzyła i szef powiedział, że bardzo długo pracowali nad tym deserem i że on generalnie łączy w sobie creme brulee i sernik w takim dużym skrócie i ja się zaśmiałam wtedy, że to będzie idealny deser dla niezdecydowanych. <laughs> Jak nie wiesz, czy masz ochotę na jakiś kremowy deser, czy może kawałek ciasta, to możesz zamówić Grand Arcas. Mamy też lawę, której fanem jestem przeogromnym. Uwielbiam lava cakes, uwielbiam fondant. Po prostu to, co te fondant niekiedy kryją w swoim środku, Bywa bardzo zaskakujące, a tutaj z rozmarynem, czyli też cudowne nawiązanie do jesieni. Selekcja win, też jest wkładka specjalna, za chwilę już się z nią pożegnamy, bo będziemy żegnać sezon na gęsinę, ale takowa wkładka tu się znalazła i z tego, co mi wiadomo, to w grudniu będzie można zjeść tutaj dania świąteczne. Szef powiedział, że będą to prawdopodobnie pierogi, więc będzie taka fajna, specjalna wkładka. No i co, moi drodzy, wasze zdrowie bezalkoholowym winem, takim lekko musującym w stylu kawy. Jest naprawdę przepyszne i to, co mi się tutaj podoba, bo to nie jest mój pierwszy raz w tej restauracji, że jakiego wina tu nie zamówicie, to ono zawsze jest przepyszne i jest doskonale sparowane z daniami. Zdrowie. Amuse-bouche, czyli selekcja pieczywa. Przepięknie wszystko tutaj wygląda i trzy rodzaje masła, także zaczynamy ucztę. Taki aromat niesamowity. Przepiękny. Jezu, szkoda, że tego aromatu nie mogę przekazać w filmie. To jest um, taka szkoda, tak bym się chciała tym podzielić z całą rzeszą ludzi, bo to jest niesamowite. Także prezentacja, w ogóle ten anturaż, podanie, no niesamowicie. Sam aromat wędzenia jest takim bardzo otulającym nasze zmysły preludium przed tą ucztą, która nas czeka. Idealnie ona jest przyrządzona. Mm. Soczyste, przepyszne, wyraziste mięso, takie sprawiające przeogromną przyjemność podczas konsumpcji. Ten dodatek w postaci borowika jest bardzo ciekawym połączeniem. Idealnie, po prostu stopień wysmażenia jest perfekcyjny. Mm. Aromat wędzenia kojarzy mi się z lasem, z taką historią leśnego, przyjemnego spaceru w dniach, kiedy jeszcze nie było śniegu. To jest tak delikatne, a jednocześnie wyraziste w smaku. Czuję pełną harmonię jedząc tę przystawkę. Naprawdę jestem też bardzo mile zaskoczona. Nie spodziewałam się, że ona będzie aż takim mocnym początkiem naszej dzisiejszej degustacji. Też podoba mi się jej rozmiar, powiem Wam szczerze. Natomiast druga z przystawek, czyli selekcja owoców morza, jej wielkość zależy od tego, ilu gości się na nią zdecyduje. I to jest taka porcja dla dwóch osób. I tutaj muszę przyznać, że też jestem nią bardzo pozytywnie zaskoczona. Zobaczmy kalmara. Kalmar ma to do siebie, że lubi czasami być trochę gumowaty. Mm. Ten jest chrupiący, bardzo smaczny, idealnie morski. I krewetka smażona w dużej ilości masła. Mm.
Krewetka również intensywna w smaku, idealnie czosnkowa, fajnie wyważona. Bardzo mi się podobają te przystawki i zobaczcie, można sobie przyjść na romantyczną randkę przy winie i zamówić sobie taki zestaw dla dwojga i po prostu miło spędzić wieczór. Jeżeli ktoś nie jest bardzo głodny, nie ma ochoty na całe danie czy duży obiad, to bardzo proszę, super pomysł na spędzenie wieczoru. Muszę Wam powiedzieć, że te odymione przegrzebki to nie jest jedyna niespodzianka na tym talerzu. Na dole jest przegenialne puree z topinamburu i ono tak doskonale łączy ze sobą te wszystkie smaki z tego talerza, łącznie z grzybami. I to jest takie maślane, idealne, naprawdę przepyszne. No i też mamy chrupiący jarmuż i to jest też takie bardzo ciekawe przełamanie, odświeżenie kubków smakowych, także ja pragnę więcej. Ale piękno.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Smacznego.
Mm, ale miły aromat. Gotowi na pierwsze testy. Tutaj trufla na szczycie. Pięknie to wszystko jest zaserwowane. I nie chodzi tylko o kompozycję na talerzu, ale same talerze, ceramika są po prostu cudne. Mm. Bardzo esencjonalny, taki wyrazisty bulion cielęcy. Tutaj, co ciekawe, czuć, że to jest wywar mięsny, ale też jest nuta morska. Bardzo ciekawie oni to zrobili. To zupa zdecydowanie rozgrzewająca, ale nie jest też bardzo ciężka. Stek z miecznika prezentuje się następująco. Artyzm tego talerza, przyznajcie, że jest zachwycający. Mamy tutaj kaszę kuskus i to ona jest farbowana między innymi spiruliną. No i co? Grzybki, jabłko, mięso rybie wygląda na bardzo soczyste. Ogólnie ta ryba ma taką strukturę mięsa, która jest trochę podobna do mięsa zwierzęcego i ta ryba nie ma takiego mocnego rybnego posmaku. Na pewno wiecie, co mam na myśli. Także myślę, że mogę już zobaczyć, jak ona smakuje. No i tutaj na sajdzie, na boku mamy sos demi-glace. Bardzo mi się to podoba, że mogłam sama wzbogacić tę kompozycję artystyczną o swój rysunek sosu, o swój akcent. Coś czuję, że będzie super soczyste.
Delikatnie różowy w środku, czyli dokładnie tak, jak być powinno. Tutaj nie ma żadnego potknięcia w tej restauracji podczas tej uczty. Wdzięczny smak, jeżeli można tak to ująć. Ta ryba jest delikatnie maślana, wyrazista. Ja bym, że jest trochę morska, ona nie jest taka zupełnie nierybna. Także mm, mm, ale fajny kuskus. Taka ryba w takim miejscu to jest po prostu must. A słyszałam, że ten deser jest totalnym hitem w aktualnej karcie, to prawda?
Tak, to prawda.
Jesteście zdziwieni tym kadrem, ale muszę uwiecznić moment wypłynięcia lawy z mojego fondant, z mojego lava cake. O mamo, jak to pięknie, soczyście wygląda. Będzie bardzo przyjemne uwieńczenie dzisiejszej uczty. Mamy też karmelizowane banany. Jestem ciekawa, jak będą smakować. Kto z Was, moi drodzy, lubi lava cake? I właśnie specjalnie zaczynam od tego klasyka, gdyż ten deser będzie dla mnie nowością i chcę go sobie zostawić na deser. Masło maślane na zdrowie. To jest tak pyszne. Idealnie wyważona słodycz. Mm. One są kwaskawe. Smaczne, ale najlepsze jest tutaj. I teraz, moi drodzy, czym wszyscy się zachwycają? Zobaczmy. Albo nie, najpierw muszę przepić kawą. Glazura taka jak w creme brulee. Mm. Ten sernik jest tak słodko, uroczo, delikatnie śmietankowy. Ma konsystencję chmurki, dosłownie, muszę wam to pokazać. Jest naprawdę przesmaczny. Smak przywołuje na myśl wspomnienia z domu babci. Mm. Niesamowite. Mimo... O Jezu. No, w porządku oni są. Mimo aż światło się przygasiło, żeby było jeszcze bardziej kameralnie podczas tej konsumpcji wszystkich uniesień, mimo że jestem największą istniejącą fanką lava cakes, to dla mnie ten deser to jest jedna z najlepszych słodyczy, jakie zjadłam przez ostatnie miesiące. Naprawdę jest, jest przepyszny. Cóż to była za niesamowita uczta w przepięknych, klasycznych, eleganckich, nawiązujących do Francji wnętrzach. I też Francja królowała na talerzu, aczkolwiek z bardzo mocnymi, niesamowitymi akcentami morskimi. Jeżeli szukacie miejsca na wyjątkową randkę, jeżeli chcecie zabrać całą rodzinę na wspólne świętowanie jakiegoś sukcesu, to myślę, że Ta restauracja będzie ku temu idealna. Moim absolutnym hitem były wszystkie przystawki. Naprawdę te smaki owoców morza, to jak one zostały idealnie dopracowane. Myślę, że słowo idealnie mogłoby być synonimem Grand Blue. No i desery. Desery absolutnie mnie urzekły, szczególnie ten uwielbiany przez Jana Sobieskiego. Było to dla mnie coś zupełnie nowego, bardzo ciekawe smaki, produkty najwyższej jakości. I to była taka uczta bez żadnego potknięcia. Nie wiem, jak można stworzyć taką perfekcję, ale chętnie się dowiem. Myślę, że wrócę tutaj nie raz, aby celebrować te smaki, aby też poznawać świat poprzez właśnie talerz, bo tutaj jest to jak najbardziej możliwe i po prostu niesamowite. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Napiszcie, które danie najbardziej Was zaskoczyło, co najbardziej Wam się spodobało, co mielibyście ochotę zjeść. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.